Witam Was w kolejnym odcinku na kanale. A w tym odcinku zajmę się właśnie tutaj odkręcanie, właśnie odkręcanie tej pokrywy od skrzyni biegów w C trzysta sześćdziesiąt. Yy, tutaj sobie już parę śrubek odkręciłem. Zapomniałem, że mam nagrać i tak sobie później przypomniałem, że obiecałem wam nagrać, więc trzeba nagrać, nie? Żeby coś było na kanale, żebyście coś sobie oglądali. Dobra, tu sobie śrubki w taki pojemniczek biorę, żeby ich tutaj właśnie nie pogubić. Dobra. Także tak, remoncik coś tam powoli do przodu. Nagrywam tego samego dnia, co nagrywałem sobie taką małą zapowiedź. Ech, dobra, tu mamy jeszcze te duże śruby, nam zostały dwie. I tutaj jeszcze nam została, ale to już trzeba wziąć płaską, bo tam sobie grzechotko nie podejdę. A takiej małej znów nie mam, więc sobie poszukam. Tu mamy trzynastkę. Więc weźmiemy taką i taką, dobra. Zobaczymy, którą nam będzie szło lepiej kluczem. Kur. Dobra, poszło. Także trochę tutaj y, pracy jest. Jeszcze te śrubki muszę zdjąć i tam jeszcze jest jedna i tam druga, nie? Także Także może zdejmę, a jak nie zdejmę, to nie wiem. To będę płakał. <laughs> Nie no, żartuję. Yy, tutaj sobie weźmiemy powoli, powoli, powoli. Mamy czas, nigdzie mi się nie śpieszy. Także spróbuję tutaj sobie właśnie podkręcać. O. Trzeba to zrobić. Zobaczymy, co tam w skrzyni piszczy. Czyli co tam, o co właśnie tam chodzi w tej skrzyni. O, tu mamy, tu mamy różne klucze, widzę. Tu mamy chyba czternaście. No nic.
trzynaście dziesiątka to nie. Pies dycha. <laughs> Yy, także yy, czternastka. Będzie czternastka czy nie będzie czternastka? Będzie czternastka. O, pyk, pyk. Wejdzie tutaj. Trzeba zdjąć przedłużkę. I trzy. Kurde, gdzie lecisz? I wszystko będzie ok. O, szybko palcami. Będzie szybciej palcami to odkręcić. Pak, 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 pak. Dobra. Dobra. Tu mamy dłuższą śrubę. No tu mamy, mamy większy od-, odlew, tutaj mamy mniejszy. Dobra, ja tego vloga kończę. To znaczy będę robił cięcie i później wam dogram, jak sobie ściągam tą pokrywę. I witam was po cięciu. Po krótkiej przerwie. Tutaj sobie wymontowałem oto tą część, tak zwane widełki tutaj. Oto i tutaj y, to od zmieniania biegu, czyli wajchę tą. A teraz sobie wezmę, zdejmę pokrywę. Tutaj sobie wcześniej już zdjąłem. Y, miałem problemy tutaj ze zdjęciem, więc sobie to wcześniej y, po prostu sobie zdjąłem. A teraz właśnie sobie na vlogu to wezmę całkiem zdejmę. Kurna. O. Dobra. Uciekamy z ciągnika. Uciekamy z ciągnika. Raz, dwa, trzy. Dobra, powolutku, ostrożnie, żeby nic tutaj właśnie nie, nie uszkodzić. Bierzemy to do góry szybko. Weźmiemy na bok. Powolutku bardzo. Tak o. Opuścimy, kurde. Opuścimy sobie. I bierzemy szybko do góry. Opa. Więc tak sobie wyciągnęliśmy w oto w taki sposób e, pokrywę.
Hmm, tutaj. Tutaj mamy wszystko ok. To są wodziki. Tu mamy krótszy ten wodzik. Właśnie tutaj w nim. Tutaj mamy tak. Tu mamy tak. Nie wiem, czy tutaj też powinno być takie coś. Nie jestem mechanikiem, więc na tym się nie znam. Sobie przekręcimy tak. Dobra, tu mamy tak o. Położymy sobie tak. I to jest właśnie chyba ten wodzik, który, na którym się nam blokowało. Także... Hmm. No, powiem wam, że tutaj gwint chyba nie jest zerwany. Chy-, chyba. Ale dla próby sobie wkręcimy inny wodzik i zobaczymy, czy też tak samo się właśnie dzieje. Wkręcimy powoli. Więc tak, wodzik jest ok. Ten, czyli ten wodzik, tutaj mamy zerwany gwint. Tutaj mamy właśnie zerwany gwint we wodziku. E, teraz tak się właśnie przyjrzałem tutaj. E, więc zobaczcie sami tutaj, jak nam zerwało gwinta. Widzicie? Czyli ten wodzik idzie do wymiany, trzeba go kupić nowy. E, także tego. E, tutaj chyba w skrzyni mamy wszystko ok. E, tutaj. Tutaj właśnie. Tutaj mamy trochę wyszczerbiony na listwach. E, no. Tutaj mamy wy-, tutaj mamy bardzo wyszczerbione, znaczy takie, wy-, no, to jest takie właśnie wyszczerbione na listwach tutaj. Na tym pierwszym stopniu i na, i na tym drugim stopniu. Od tej strony idąc. O tutaj o mamy. Tak jak ta listwa właśnie też o mamy, o. Tą listwę. Tutaj na pierwszym stopniu i tutaj na drugim jest ok. Tutaj mamy ok wszystko. Tutaj tak samo. Tylko właśnie te dwie pierwsze, o te, ta i ta listwa jest po prostu trochę zjechana. Tutaj sobie teraz to przykryję jakoś szmato wszystko, żeby tutaj nam nic nie wleciało. Więc ja kończę tego vloga. Muszę jakoś powoli włączyć kamerkę, żeby jej, żeby jej nie ubrudzić, więc widzimy się w następnych vlogach. Cześć.